Czy wiecie, drogie dzieci, jaką mamy porę roku? Co teraz mamy?
Zimę.
Zimę mamy, tak?
Zima.
Dobrze, to teraz tu pójdziemy do dziewczynki. Tak. I powiedz, jaką mamy porę roku?
Zimę.
A czy widziałaś Mikołaja kiedyś?
Tak.
A jak Mikołaj wygląda? Które dziecko wie, jak Mikołaj wygląda?
Ja.
O, powiedz, jak Mikołaj.
Ma czerwoną czapkę, a pompon ma biały.
A pompon biały ma, tak? A kto widział krasnoludka? Wszyscy widzieli, o tutaj widziałeś krasnoludka?
Moja mama widziała.
Ach, mama widziała. A ty nie widziałeś krasnoludka?
Nie, tylko mi.
A widziałeś Mikołaja?
Tak.
I jak wygląda Mikołaj?
Ma worek z prezentami.
Tak? A kto widział krasnoludka? Nikt nie widział krasnoludka?
Ja.
Nikt nie widział?
Ja.
Ty też nie widziałeś krasnoludka?
Lanusia!
O, widział.
A mój Max właśnie znalazł renifera, który latał.
A kto to jest Max?
Mój kolega z przedszkola, a ja go lubię.
Tak było. A czy widzieliście kiedyś panią Zimę?
Tak. Tak.
Kto widział?
Nie. Nie. Ja nie.
Widziałaś panią Zimę? Jak wygląda pani Zima?
Ja już zapomniałam.
A może Natalka wie, jak wygląda pani Zima?
Tak.
Jak wygląda?
Mama. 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 Mama.
Nie wiesz, jak wygląda?
Nie.
Nie wiesz. A ty wiesz, jak wygląda pani Zima?
Dalej ja nie umiem mówić.
No dobrze, dzieci, to była zima, a teraz kto z dzieci wie, kto to jest burmistrz?
Burmistrz napielawia buty.
Bardzo dobrze. A ty, jak myślisz? Kto to jest burmistrz? A kto jeszcze wie, kto jest burmistrz?
Ja nie wiem. Burmistrz, bo ja oglądałam Szkorbot i tam był też burmistrz.
Burmistrz, tak? A jeszcze czy ktoś widział burmistrza?
Ja!
Tak?
Ja!
Jak wygląda burmistrz?
Ja widziałem burmistrza w bajce.
Gdzie widziałeś?
Burmistrza w bajce na telewizorze.
Aha, tam widziałeś burmistrza, tak? A powiedzcie mi, kto widział może renifera?
Ja Mikołaja.
Taki, o, widziałeś renifera? Gdzie widziałeś renifera?
Widziałem renifera, bo latał i przyniósł nam prezenty, a potem już odleciał, już go nie było, tylko zadzwonił
Zadzwonił do kogo?
do nas.
I co powiedział?
Nic nie powiedział, tylko odleciał.
A, zadzwonił dzwonkiem.
No, jeszcze Mikołaj nam przyszedł słodycze i taki jedną kartkę. Bo my zrobiliśmy na nią laurka.
Mhm. A kto wie, jak do was w tamtym miesiącu przyszły prezenty? Bo dostaliście prezenty?
Mikołaj się skrada kominem.
Tak.
Kominem się skrada?
Jeszcze ma czary.
Nie, drzwiami.
Drzwiami.
Nie, oknem! Oknem!
Oknem.
Balkonem albo kominem. Jak nie ma komina, to balkonem.
Mhm. A ty?
Ja nie wiem.
Nie wiesz. Mhm. A ty wiesz?
Nie. Tak.
Jak?
A ja bajce, ja nie widziałem burmistrza.
Jak Mikołaj przychodzi? Burmistrza widziałeś w bajce.
Tak.
Mhm. A jak przychodzi Mikołaj do domu? Jak prezenty przynosi? Widziałeś?
Tak.
No, powiedz.
A jak Mikołaj przynosił prezenty, tam były od dużego pokoju, gdzie był telewizor, zamknięte drzwi.
No właśnie, jak to jeszcze wie? O, wiem jeszcze.
I nie mogliśmy znaleźć. Mikołaj ma klucz do wszystkich domów.
Mhm. I wtedy przychodzi, ale przez komin nie przechodzi, czy chodzi przez komin?
Nie.
Tak.
Nie. Tak.
A jakby przeszedł przez komin, to będzie czarny, czy będzie biały?
Bo ma specjalny taki strój, że wchodzi do komina.
A, widzisz, a ja o tym nie wiedziałem.
W środku.
No, no dobrze.
I ma jeszcze taki apteczkę.
A czy ktoś widział, jak Mikołaj jeździ i czym jeździ Mikołaj?
Saniami.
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 Saniami i ma renifery.
A jak nie będzie śniegu, to czym będzie jeździł?
Samochodem.
Też?
Ja wiem.
Ciężarówka. Ja wiem. Jak nie będzie zimy, to jak nie będzie śniegu, to on wtedy lata.
Mhm,
Ale
tak.
Ja widziałam kiedyś Mikołaja na motorze.
Na motorze widziałeś.
Na...
No dobrze, dzieci, a powiedzcie mi taką sprawę. Czy wiecie, kto to jest zegarmistrz? Wiesz?
Zegar! Zegar.
Ale zegarmistrz to jest taki pan zegarmistrz.
Ja nie.
Co naprawia zegary.
Tak. A ty? Nie wiesz? Nikt więcej nie wie?
Nie.
Nie widzieliście takiego zegarmistrza?
Ja widziałem!
Gdzie widziałeś?
W sklepie w zegarmistrzym.
Mhm. A ty widziałaś?
Nie.
Też nie widziałem zegarmistrza.
Bo on przychodzi czokola. Bo ja widziałem, że nie było zegara, a teraz jest.
A powiedzcie mi, drogie dzieci, czy widzieliście kiedyś kowboja?
Ja byłem przebrany za kowboja.
Ty byłeś przebrany za kowboja.
I jeszcze widziałem
A co kowboj robi?
ma kajdanki i pistolet.
I co z tym pistoletem wtedy robi?
I wtedy idzie sobie na przykład do kowbojska, który sobie ten pije herbatę albo ten picie.
<laughs> A kto jeszcze widział? O, widziałeś, powiedz mi.
Ma konia.
Konia ma. A ty co powiesz? Tak?
Ma lasso.
Lasso? A co to jest lasso?
Tak, taki
A co to jest lasso?
sznurek zawiązany.
Ja widziałem kowboja w bajce.
Aha.
Tam bo ma taki sznurek do zawiązania konia.
Aha.
Ja wiem.
A i co to jest lasso? Co to jest lasso?
A ja pamiętam, że oglądałam na telewizorze też kowboja, bo on był zabawką.
Ach, zabawką był. A kto jeszcze widział kowboja? Nikt więcej nie widział kowboja? Dobra, było.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey sexy lady. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? 오빤 강남스타일.
오빤 강남스타일.
Na końcu tak. Tak.
오빤 강남스타일.
Nie trzeba.